Za górami, za lasami mieszka król GPlay. Niestety od jakiegoś czasu poddani skarżą się, że koło ich domu grasuje Siren Head, który kradnie pszenicę oraz zwierzęta. GPlay postanawia zbadać sprawę i pokonać Siren Heada. Znajduje naukowca, z którym tworzy gigantyczny zamek, który ma pomóc w bitwie ze strasznym potworem. Zobacz ich przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to czternaście i pół tysiąca kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Witajcie w moim królestwie, ja jestem Król GPlay i witam was w moim odcinku. Ogólnie, jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie musicie już teraz zamienić go na szary z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami. Ogólnie połowa z was nie subskrybuje tego kanału, dlatego zachęcam do klikania i oczywiście wpadajcie do sklepu e g play kropka p l po super ciuchy i gadżety. Ja właśnie, słuchajcie, tutaj sobie degustuję moje przysmaki, bo już w sumie tutaj, e, czas na deser przyszedł i ogólnie odkryliśmy ostatnio niesamowitą recepturę na piękny, mocarny, słuchajcie, kilof. Zobaczcie na to. E, to jest po prostu receptura. E, nikomu tylko o niej nie mówcie, bo tutaj naprawdę dużo ludzi przy tym pracowało. To są te kilofy, trzeba je wszystkie połączyć i wychodzi taki, taki epicki, najlepszy kilof na świecie. Naprawdę, naprawdę the best.
Królu, witam!
Co jest, panie Giermku? Witam.
Ma, mamy problem, mamy problem, zapraszam za mną, królu.
Jaki mamy problem? Jaki mamy problem?
Jejku.
O co chodzi?
Wieśniacy, wieśniacy się skarżą, że jakiś potwór grasuje, potwór grasuje i porywa świnie, jakieś krowy, proszę tutaj skrzydełka dla króla oczywiście, proszę bardzo, żeby założyć.
Potwór, ale wiadomo, co to za potwór konkretnie, czy nie wiadomo za bardzo?
Podobno, podobno to jakiś Siren Head, ale jejku, ja o, te, o czymś takim nigdy nie słyszałem, no nie wiem, musimy to zobaczyć, królu, bo po prostu, no, nasi tutaj obywatele nie są zadowoleni, no, tak mówię tutaj, o proszę.
No dobrze, to ja zrobię wszystko, żeby nasi obywatele byli oczywiście zadowoleni, a widzę, że tutaj w ogóle jakiś, nie wiem, coś, coś miało miejsce, jakiś ogień tutaj jest.
No,
Okej, to tutaj w tej, y, tutaj osadzie mieszka ten, y, wieśniak, czy gdzie dokładnie?
tak, właśnie tak. Tak, dokładnie w tej osiadle, w tym domu, który tutaj jest. Także nie wiem, proszę go poszukać. Ja może pójdę po jakąś gwardię królewską, żeby tutaj wszyscy się e, byli, żeby e, ochronili.
Tak, tak. Idź po żołnierzy, jak najwięcej ludzi przyprowadź, jak najwięcej ludu i postaramy się po, po zwalczyć tego potwora.
Tak, dobrze. Dobrze.
Do widzenia.
Tak.
Okej, słuchajcie, także w którym domu on mówił? W tym domu? Czekajcie, to jest jakaś obora pusta, raczej tutaj nie, nikt nie mieszka. E, tutaj w sumie jest taka mała, taki w sumie kompleks domków, można by powiedzieć. I w sumie tu nie wszystkie zwierzęta widzę, że zostały skradzione. Jest tutaj krowa, jakaś owca.
Witam.
O, witam, witam, tutaj.
Witam.
E, śleszko pokłony mi tutaj, podwładny.
Witam, królu, witam. Tak, e, pokłony, pok-, po-, pokłony. Królu, potrzebuj...
Wieśniaku, przychodzę tutaj, ponieważ słyszałem, że jesteście niezadowoleni, że ktoś tutaj grasuje i po prostu wam podkrada zboże, Zabiera zwierzęta.
Tak. Tak. Tak, zapraszam.
Powiedz mi więcej na ten temat.
Zapraszam tutaj do mojego skromnego domu. E, mieszkam tutaj razem z moją żoną, Halinką, ale niestety, królu, niestety została ona porwana razem z moimi świnkami i z moim zbożem przez strasznego Siren Heada, który tutaj grasuje.
Co?
Tak, może mleczka tutaj, świeżo wydoiłem krówkę.
Y, Ja dziękuję, dziękuję, właśnie tutaj jestem po deserku.
Tak.
W ogóle ładnie się tutaj urządziłeś. Słuchaj, ja oczywiście jestem królem, najlepszym królem w historii.
Dziękuję, królu, dziękuję. Tak.
Zrobię wszystko, żeby po prostu moi obywatele czuli się bezpieczni i szczęśliwi.
Jest.
Dlatego teraz czekamy na naszą gwardię i pójdziemy po prostu.
Ja.
Pokaż, gdzie w ogóle te szkody i gdzie ja mogę spotkać tego Siren Heada może, co?
Tak. Dobrze. Dobrze, tutaj jest moje pole. I tutaj wszystko, ja tutaj sobie y, zwyczajnie żyję. Proszę bardzo zobaczyć, tutaj były moje świnki. I niestety, i żona moja tutaj właśnie je sobie tutaj pasała, karmiła i nagle, tak,
Chwila, proszę nie dotykać tych dziwnych bloków, bo one mogą być niebezpieczne.
tak,
Może się wdać zakażenie, dlatego proszę, proszę być z dala. Co to za dziwne w ogóle? E, dziwne rzeczy. Tutaj było pana pole, tak? Bo widzę, że tutaj całe gołocone zostało.
tak, tutaj wszystko zostało zabrane. Tak, całe normalnie zostało zabrane, nie wiem, przez, przez takiego potwora. On na niego mówił właśnie tutaj w okolicy Siren Head, że po prostu hi- zahipnotyzował moją żonę, tak.
Słuchaj, wyrazy współczucia. W ramach rekompensaty dostajesz odszkodowanie trzydzieści dwie sztabki złota.
Tak. Dobrze, dobrze.
A ja tutaj się wszystkim zajmę, za momencik przyjdzie tu cała gwardia i po prostu pokonamy.
Oczywiście. Dziękuję.
Słuchajcie, będziemy musieli po prostu znaleźć tego Siren Heada i ja jako król oczywiście dbam o zdrowie i bezpieczeństwo moich obywateli, zrobię wszystko, żeby go powstrzymać. Okej, w sumie tutaj są ślady, tutaj są ślady. Wiecie co, za bardzo ogólnie nie wiem, będziemy musieli go znaleźć. Bardzo to w ogóle dziwne jest wszystko, słuchajcie, te cieczy, nie wiem, co, co, co są za bloki.
Królu!
O, jest, jest gwardia, proszę bardzo, moi najlepsi rycerze wyposażeni w diamentowe mieczyki.
Tak.
Słuchajcie, sytuacja jest poważna.
Tak.
Grasuje tutaj niebezpieczny Siren Head. Musimy go powstrzymać.
Ja się.
Porwał żonę jednego z naszych tutaj obywateli, dlatego musimy ją odbić i w ogóle go odnaleźć. Widzicie, to są ślady najprawdopodobniej po tym Siren Headzie. Patrzcie tam w ogóle, widzicie?
Mhm, tak.
Tutaj on tak jakby po-, poszedł w tamtym kierunku, te, te, te bloki dalej tam kontynuują.
Ja cię.
Także gwardio, zapraszam, idziemy. Najprawdopodobniej będziecie musieli stoczyć z nim bój.
Idziemy.
Nikt ma się nie wycofywać podczas walki, nikt ma nie zwiewać.
Dobrze.
O, i nie dotykajcie tego bloku lepiej, bo może wa-, wam się wdać do, do zakażenie.
Uwaga, tak.
Sam tego dotknąłem i się boję. Ups, ups, mamy problem. Słuchajcie, widzę, widzę, to najprawdopodobniej ten potwór.
O nie!
Widzicie, jak się tam wyłania?
Tak.
Ponad koroną drzew. Dobra, musimy po prostu po cichutku, po cichutku, tak, od boku, od boku.
To musimy go zajść tutaj, tędy. Tak.
Świetna taktyka strategu, dobrze, dobrze, tędy, żeby się niczego nie spodziewał i macie go zaatakować, zaatakować znienacka, tylko on ma dwie głowy takie, uważajcie, bo on potrafi hipnotyzować, tak słyszałem kiedyś.
Dobrze. Nie. Dobrze.
On, on puszcza syreny, nie słuchajcie syren, jakby zatykajcie uszy.
Dobrze. Armia!
Siren Headzie, oddawaj, Siren Headzie, oddawaj tutaj Yy, żonę.
Lecimy! Z nim!
Dobra, dawajcie, gwardia, do, do, do dzieła, do roboty.
Gwardia, gwardia!
Ty, ale pięknie sobie dają radę, prawda?
Tak, tak, właśnie widać, że...
Ty.
Ej, co się dzieje?
Dawaj, dawajcie, dawajcie, chłopaki.
Dajemy, tak! Świetnie im idzie!
Pięknie. Dobrze wam idzie, dobrze wam idzie, da, dacie radę.
Pięknie! Dostaniecie więcej pieniędzy, jak go pokonacie.
Dacie radę, dobra, ja jako król muszę tutaj trzymać bezpieczną odległość. Oczywiście nie może mi się stać skrzydła.
Damy radę!
Gwardia, dawajcie, pięknie walczcie, pięknie walczcie. Dobra, jak tam, jak tam? Prawie, prawie zaraz pokonałem chyba go, jak myślisz, co?
No, tak, też mi się tak wydaje. Jest świetnie nam idzie, świetnie nam idzie.
Ej, nasi w ogóle coraz, coraz ich jest mniej, naszych coraz mniej zostaje w ogóle. Ej, giną jak mrówki, w ogóle nie dają sobie chyba z nim rady.
Jak to, jak to?
Ej, może wycofajmy ich, co? Wycofa, wycofujemy ich?
Dobra, dobra, idziemy, dobra, idziemy sprawdzić, czy tutaj są ta, ta żona, musimy ją uratować na początku może, co?
Dobra, dobra, a dobra, dobra, czyli my tam idziemy, okej. Słuchajcie, zostawcie go, bo, bo, bo po prostu wyginiecie jak, jak mrówki. Yy, musimy, musimy też dbać o wasze bezpieczeństwo.
Tak.
Dobra, część niech tutaj zostanie, część niech ten. Dobra, to co, wchodzimy szybko, szybko podstępem. O nie! Dobra, słuchajcie, bo on jest teraz zajęty. Wchodzimy, zobaczymy w ogóle, tutaj jest jego kryjówka najprawdopodobniej.
Dobra. Szybko działamy.
Okej, okej, okej. A więc tutaj sobie mieszka Siren Head.
Ech.
Tak to wygląda. Jest! Jest żona tego osadnika!
Proszę pani, proszę wychodzić.
Widzisz? Już panią tutaj uwolnimy.
Bum.
Czekaj, może, może moim młotem spróbuję. Nie, młotem nie daje rady. Mam nadzieję, że Siren Head...
Dobra, już tutaj dałem rady.
Dobra, szybko, szybko. Szybko, Giermek.
Pani za nami pójdzie, pani za nami pójdzie.
Ja cię, są też owcy, są też owce, owie, te świnie, świnie, wychodźcie, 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 uciekamy, uciekamy. Dobra, dobra. Ej, pani, niech się pani na mnie nie obraża, idziemy, idziemy.
Zestresowała się, zestresowała się.
Dobra, wychodzimy, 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 szybciutko. Dobra, dawajcie szybko do góry, chłopaki i dziewczyny. Zapraszam, zapraszam.
Lecimy, lecimy, lecimy.
Dobra, nie ma go, nie ma Siren Heada, nie ma Siren...
Nie ma go? Jest, dobra, uciekamy.
Widzę go tam. Je, jest bliżej, bliżej osady. Dobra, co robimy? Idziemy tamtędy? Idziemy tamtędy?
Tak, chodźmy, chodźmy, gdzie oni są wszyscy?
Dobra.
Chodźcie za mną!
Dobra.
E, ekipa! Lecimy, lecimy!
Czekajcie, może ja go jakoś tutaj wezmę po prostu, yy, yy, no wiesz co, nie wiem w sumie co ja zrobię, ja sobie samemu mu nie dam rady, jaki on jest straszny ten Siren Head. Dobra, uciekamy, uciekamy, dawajcie, dawajcie, szybko, szybko, długa.
Szybko! Lecimy!
Dobra, gwardia, wa- walczą z nimi, dobra, a my zwiewamy, czy, czy, czy pomagamy im, co?
Tak, zajmijcie się z nim! Zwiewamy, zwiewamy! Nie, bo oni, nie wiem, czy sobie dadzą radę, bo Siren Head...
Oni sobie nie poradzą, on jest za silny, to jest Siren Head, to jest pod, po...
O nie, giną! O nie!
Wszyscy, wszyscy wyginęli? Wszyscy?
Ja, tak, chyba tak, ktoś tam jeszcze próbuje, próbuje, ale jest masakra, dobrze.
O, zostało ich mało. Marne szanse.
O nie! Marne szanse, dobrze ludzie, o, wycofujemy się, musimy przemyśleć e, królu jakąś inną taktykę może.
Nie wiem. No ja nie mam pomysłu, to byli moi najlepsi żołnierze, oni tam walczą, słuchaj. Walczą po prostu ciężko. O, dub...
O nie, dwóch się ostało tylko, o trzech, dobrze, nie jest tak źle jak myślałem.
Cześć. No dobrze, było jest bardzo źle, bo było ich pełno, a zostało tylko trzech.
Królu,
Co to ma być? Co my teraz zrobimy?
mam plan.
Masz jakiś pomysł, Giermek? To ty miałeś za mnie myśleć zawsze.
Tak, oczywiście. E, Królu, no tak, tak wyszło. Królu, może zrobić takiego, że ja znam takiego człowieka, który po prostu zajmuje się takimi różnymi potworami. On mieszka w domu z Bedrocka i mieszka on tam, na skraju naszego miasta.
Na obrzeżach.
Może król tak pomoże, pom- może on nam pomoże, a ja tutaj zaopiekuję się tymi ludźmi i dam tę opiekę właśnie tutaj ochroniarską naszego, e, naszej ekipy, dobrze?
Kojarzę. Dobrze. Dobrze, to ja do niego po prostu już ruszam i, i mam nadzieję, że się czegoś dowiem.
Dobrze. Okej.
Także lecimy szybciutko do tego domu z Bedrocka. W ogóle naprawdę człowiek musi się znać na różnych zabezpieczeniach i systemach obronnych, skoro ma bedrockowy dom. Zobaczcie w ogóle, przecież to jest dom nie do zdarcia. Ten dom nawet by mógł ochronić po prostu nas przed Siren Headem. Tyle, że nikt się tutaj nie zmieści, całe, mia- całe miasto tutaj nie zostanie przeniesione do takiego małego domku. Gdzie tu w ogóle jest wejście? Musimy znaleźć wejście i mam nadzieję, że ten człowiek nam pomoże. Podobno zna się na potworach i zobaczymy, czy dobrze się zna. Wow, nawet, kurczę, takie drzwi stalowe. Halo, halo, puk, puk, jest tam ktoś?
Dzień dobry, jest, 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 u góry, już schodzę, dobrze.
Proszę otworzyć tutaj, król. Przychodzę w ważnej sprawie. O, dzień dobry, ja się słyszałem, że pan się zna na potworach, zgadza się?
Dzień dobry, witam, witam. O król, tak, ja się znam, ja się znam na potworach bardzo, bardzo dobrze. Znam różne typy potworów, ale o co chodzi? Straszna babcia, S- Slenderman?
Nie, w naszym mieście zaczął panować Siren Head. Niestety, dokładnie tak, Siren Head po prostu porwał żonę tutaj jednego z obywateli, pokonał po prostu naszą całą armię żołnierzy i jesteśmy, no, nie powiem gdzie.
O nie! O nie, królu! Dobrze. Mhm. Tak, tak, tak. No, ja tutaj królowi oczywiście pomogę. Proszę, pierw dla króla to jest zbrojka. Oczywiście najnowsza technologia.
O, zdrowie najważniejsze.
Proszę bardzo, tak, tak.
Dziękuję bardzo, że dbasz o moje zdrowie. Ja tu sobie usiądę, już się przebiorę.
Oj, proszę sobie usiąść, tak.
W ogóle świetna, kolorowa zbroja.
Królu.
Czegoś takiego jeszcze nie widziałem, naprawdę podoba mi się.
Tak, tak. Ja wam...
Mieczyk jakiś się nada na Siren Heada, który by był?
Tak, oczywiście, y, ja proponuję ten ciemny, bo ciemny to bardzo dobry jest ten Siren Head, ja myślę, że świetny. Ja mam tutaj mój nowy akurat projekt, to wezmę może ten projekt i może skorzystamy właśnie z takiego tajnego projektu, królu, o którym pra- pracuję już nad tym projektem bardzo długo.
A co to za projekt? Zdradzisz mi szczegóły?
To jest e, zamek, zamek, niepowstrzymany zamek. Tam ten zamek powstrzyma e, su- tsunami, na, e, atak potworów, wszystko. Jest niezniszczalny i właśnie tam, tak, nawet Siren Heada i myślę, że właśnie dzięki temu zamkowi po prostu pokonamy Siren Heada.
Nawet Siren Heada by zatrzymał? No dobrze, dobrze.
Także co?
Świetna sprawa. W sumie moglibyśmy znaleźć jakieś miejsce na ten zamek i słuchaj, w sumie y, moglibyśmy zrobić to gdzieś niedaleko.
Tak.
Leć za mną, bo tutaj, słuchaj, jest właśnie taka mała osada, w którą y, zaatakował ostatnio Siren Head i ma obok jaskinię.
Dobrze, lecę.
Tutaj jest w ogóle właśnie y, ogołocone całe pole i może tutaj byśmy ten zamek stworzyli.
Oj. Tak.
Co ty na to?
To jest genialny pomysł, zatem już się biorę za y, moją pracę, bo to jest bardzo nowoczesna technologia, zatem proszę się nie zdziwić, jeżeli no, będą czary mary, tak.
No dobrze, jakie to czary mary? Proszę mi pokazać, co pan tu kombinuje.
Już pokażę, już pokażę. Zatem trzy, proszę, trzy, dwa, jeden.
Myśli pan, że to wszystko bezpieczne będzie?
Co, to już zbudowałeś ten zamek? Jesteś magikiem, człowieku!
Tak.
Ty, ty znasz się na magii, a nie w ogóle. Jaki projekt! Co za zameczek! Przecież to jest piękne. Ja nie mogę. Gdzie tu się wchodzi? Ty no, to teraz będziemy ochronieni.
Y, Tutaj.
Przecież Siren Head nawet tutaj nie wskoczy do takiego zamku. Coś pięknego. Ale ci się udało.
Dokładnie.
Dobrze, oczywiście, słuchaj, muszę ci tutaj wynagrodzić i to sowicie, proszę.
Oj, dziękuję.
Proszę, oczywiście się należy. Z czystym sumieniem. Tutaj są schody, tak? Tutaj się wchodzi do tego zamku.
Tak, zapraszam, zapraszam króla.
Okej, dobra.
Oczywiście tutaj są wszystkie, te, tutaj przygotowane jest u góry, są rzeczy, zatem zapraszam, zapraszam, zapraszam serdecznie. Tutaj proszę bardzo się brać.
Okej. Tutaj jest nawet taki tron, tak? Dla mnie, tymczasowy.
Tak, oczywiście to dla króla, jeżeli król by chciał tutaj sobie, prawda, yy, tutaj jeszcze jest różdżka, proszę brać wszystko.
Wow, wow, wow. Dobra. Różdżkę biorę, łuk.
Tak.
To są nawet miny, tak? Okej, miny się przydadzą, jabłka, jedzenie.
Tak, oczywiście, wszystko jest
Zbrojkę mam fajną, tu są jakieś pułapki, mieczyk też mam fajny. Okej, a tutaj? To samo, tak? Dobra, dla...
to samo, tak.
Dla ciebie. Dobra, jak tutaj się, się wchodzi na górę, musimy zaplanować taktykę i będziemy musieli tutaj zwabić tego Siren Heada i z góry będziemy mogli po prostu go atakować.
Tak!
Także dobra, chyba teraz tędy. Tutaj jest stół, jadalnia chyba.
Królu.
Będzie można tutaj jeść.
Tak, wszystko jest, tak jak powinno być.
Okej, jesteśmy tutaj w takim holu. Okej, wchodzimy tutaj na górę i ogólnie plan jest taki, że czekaj, Siren Head, yy, z której on strony? Nie, nie z tej strony chyba. On chyba, słuchaj, z tamtej strony będzie nas atakował, także będziemy musieli tutaj przejść.
Tutaj jest.
I tam jest jego jaskinia, okej. Tutaj będziemy mogli sobie wejść, cyk. I trzeba go teraz jakoś tutaj zwabić. Gdzie ty tutaj jesteś, człowieku?
Królu, jestem tutaj na samej górze, proszę bardzo, tutaj. Może zeskoczę.
A, dobra, słuchaj, będziesz musiał y, się poświęcić i pójdziesz na przynętę, słuchaj.
Hop! Oj. Co?
W sumie wyglądasz trochę, jesteś podobny do Siren Heada, do tych bloków, w których jest zbudowany.
Oj.
Idź tam, słuchaj, idź tam i go przywołaj.
Dobrze.
Ja zaplanuję resztę yy, i słuchaj, masz go tutaj przywołać, szybko wejść później tutaj yy, na zamek, a ja z góry po prostu będę go atakował.
Dobra.
Sprawdziłem w ogóle, co to jest za różdżka.
Dobrze, idę po niego. Tak.
Słuchajcie, ty, po, będę mógł po prostu strzelać tu ogniem. Mamy tutaj deszcz y, tego, trzęsienie ziemi. O nie, nie zniszczyłem tutaj zamku, nie zniszczyłem. Dobra, możemy strzelać tutaj, tak. Naprawdę niesamowite efekty. Do tego mamy łuk i będziemy mogli po prostu się tu bronić przed tym Siren Headem. Mam nadzieję tylko, że on jest samotny, że nie ma tutaj więcej y, takich Siren... Ej, jest tam, jest tam. Je, je, jest ich tam więcej, o nie, on jest tutaj zwabi. Dobra, czekajcie, wejdziemy tutaj więcej.
Królu!
Ej, chwila! Ich tutaj tyle jest, tych Siren Headów? Ej, uciekaj, uciekaj!
Tak!
Słuchaj, ja nie mogę. Ja cię wszystkie w ogóle...
Królu, szybko!
Uważaj! Idą, idą za tobą, idą za tobą. Dobra, ja tutaj ich atakuję. Wezmę różdżkę, posłużę się różdżką. Da...
U- dasz radę uciec?
Dam radę.
Uważaj na siebie.
Tutaj ja p- próbuję ich zwabić, zwa- zwabię ich do nas. Będzie dobrze, damy radę, królu.
Dobra. Spróbuję ich podpalić.
Ej, wy!
Okej, dobra, ja tutaj, tutaj po, po, postaram się.
Chodźcie, cieniasy.
Dobra, trzęsienie ziemi w tamtą stronę zrobiłem. Dawajcie cieniaki, chodźcie tutaj. Ej, jak tam, nie robią, nie zrobią ci krzywdy? Dasz radę?
Może nie, wabię ich tutaj, królu. Zatem damy radę, damy radę. Jak na razie jest dobrze.
Ja nie mogę, był słuchajcie jeden, a nagle tutaj w ogóle się zebrała cała armia.
Chyba rodzina.
Gonią cię, uciekaj, nie walcz z nimi, nie walcz z nimi, bo ci pokonają. Dobra, podpalamy, podpalamy ich.
Królu.
Macie, macie pod, pod cwaniaki. No dobra, jak tam ci idzie? Dajesz radę, dajesz radę?
To na razie daję radę, ale jest coraz ciężej.
Chodź tutaj, do góry, szybko uciekaj, teraz uciekaj, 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 musisz dać radę. Dobra, jak tam? Uciekłeś?
Idę, idę.
Dobra.
Uciekam, uciekam.
Jak się o niego martwię, słuchajcie, żeby mu się tylko nic nie stało, żeby mu się nic nie stało. O nie, w ogóle teraz jesteśmy, nie, na tym samym poziomie, co ty, Siren. O nie, jak, jaka straszna twarz, widzicie to? Dobra, szybko weźmiemy tutaj różdżkę. Dobra, masz ty, ogniem, ogniem cię potraktuję. One potrafią znikać, słuchajcie, ja nie mogę, jak tutaj jest niebezpiecznie. O, dobra, jednego pokonałem, czyli nie są takie niezniszczalne. Ej ty, Siren Headzie.
Jestem, królu.
Jesteś, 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 wszystko z tobą w porządku, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Tak, jestem tutaj, tutaj, tutaj jestem.
Czekaj.
Próbuję też poko...
Dobra, co robimy? Jaki jest plan?
Oj.
Słuchaj, jest ich tutaj za dużo.
No.
I za dużo tych Siren Headów. Zobacz, jest tutaj jeden. O nie.
O nie, weź w głowę go!
Co robimy? Co robimy? Co?
Dobrze, ja pójdę jeszcze ich zwabić po prostu i postaram się... Jejku, o nie, ała, ała, o nie!
Dobra, ja spróbuję to zrobić po prostu w locie.
On mnie bije! Królu!
Co jest? Co jest?
Królu, chyba umrę! Chyba umrę!
Dobra, nie, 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 słuchaj, pomogę ci, pomogę ci.
O nie, tylko nie to!
O nie, pokonał go, pokonał go i co teraz? Co ja teraz zrobię? Dobra, słuchajcie, jestem teraz sam. Jest tutaj czterech Siren Headów przeciwko mnie i ja teraz muszę ich pokonać. Na szczęście mam skrzydełka, potrafię latać, ale samemu nie dam rady, oni są pewnie mega silni. Mam tutaj, słuchajcie, w sumie trójząb. Trójząb specjalnie na Siren Heady, także może one mi coś pomogą. Gdzie jest w ogóle mój giermek? On mi musi pomóc. Chodź tutaj. Ja cię, rzeczywiście działa to, działa to na Siren Heada. Dobra, tu wylądujemy i spróbujemy, zobaczymy co, słuchajcie, jest ich tam trzech. To niestety nie ma zasięgu, potrzebuję wsparcia, samemu sobie nie dam rady.
Halo! Halo, halo, halo!
Giermku!
Nie jestem Giermkiem, jestem Siren Head! Gdzie jesteś?
O nie, o nie, wpadłem w pułapkę.
Przyszedłem tutaj cię powstrzymać.
Co ty, co, z czego wy chcecie ode mnie, co? Yy, chcecie negocjować?
Chcemy przejąć te...
Da, da, da radę z wami coś wynegocjować?
Nie.
Wyniesiecie się z mojego miasta, co?
Jak nam dasz wszystkie, całe jedzenie, które posiadasz, wtedy możliwe, że się wyniesiemy.
Dobra, dam wam jedzenia ile chcecie, ale my też musimy coś jeść, mieć coś do jedzenia.
Ale... Tak? Wiesz co, powstrzymam cię, zahipnotyzuję cię, a chociaż nie, ty jesteś królem, na ciebie nie działa moja magia. O nie! Dobra, muszę uciekać, idę po moje posiłki.
Wynoś się! Zabieraj swoją armię stąd!
Wezmę posiłki i będzie po tobie.
Nie, nie, nie wzywaj żadnych posiłków, słuchaj, już was jest tutaj za dużo.
Nie? To zawalcz ze mną.
Słuchaj, mam jeszcze tutaj armię do pokonania twoich przyjaciół. Sam jako król mam walczyć, nie mam tutaj, chcecie walczyć czterech tutaj na jednego, tacy jesteście? Tacy jesteście, nie jesteście fair play w ogóle. Nie znacie się tak naprawdę na walce i na pojedynu.
Królu, królu, gdzie Królu, witaj!
Giermku, Giermku, potrzebuję wsparcia, zobacz. Mamy tutaj Siren Headów do pokonania, zostaliśmy sami, dasz radę, dasz radę razem ze mną ich pokonać?
Dam radę.
Zostało tylko trzech, słuchaj.
Królu, oczywiście.
Dawaj.
Dobrze, pokonamy ich. Jesteś gotowy?
Tak, niestety człowiek, który mi pomógł zbudować ten zamek, sobie nie poradził, ale teraz mam nadzieję, że wiesz co, damy sobie radę tutaj w dwójkę.
Lecimy z tym.
Ja mam tutaj trójząb, który podobno działa dobrze na Siren Heady, ale w ogóle dobra, pokonaliśmy.
Tak. Jest, jeden poszedł.
Dobra, jeszcze tylko dwóch, jeszcze tylko dwóch zostało. Pięknie.
Tak, lecimy z tym koksem.
Musimy wyczyścić to miasto przed Siren Headami.
Woo!
Dobra, pyk, pyk, pyk.
Dokładnie.
Teraz słuchaj, postaram się użyć magii.
Jest.
Dobra, i został ostatni. Ty, zostałeś ostatni, cwaniaku jeden, chodź tutaj. I pięknie go rażę prądem. Wyściemy z niego całe życie. Pięknie nam idzie.
Tak.
Dawaj go, dawaj go. Dobijasz go? Dobra, udało mi się.
Jej!
Chodź teraz szybko do zamku. Idziemy się schować. Masz skrzydełka? Masz skrzydełka?
Mam skrzydełka, lecę, lecę, królu, lecę.
O nie, wpadłem tutaj, wpadłem tutaj w pułapkę. O nie, ratunku, pomocy.
Królu!
A!